Się, że w tak dużym gronie się spotykamy. Jestem wzruszona, dlatego że po półtora roku takiej aktywności społecznej i współdziałania w zespole współorganizatorów udało nam się doprowadzić do nas tutaj i rozpocząć taki proces może bardziej sformalizowanej dyskusji, pracy na rzecz kształcenia pozaformalnego. Trzy słowa, żeby rozróżnić kształcenie formalne, pozaformalne i nieformalne. Formalne to to, które kończy się kwalifikacjami. W tej chwili w systemie oświaty i szkolnictwa wyższego jest realizowane. Pozaformalne to wszystkie krótkie formy, które nie prowadzą wprost do kwalifikacji, przynajmniej w tej chwili. Zależy nam na tym, żeby ten system kształcenia pozaformalnego został też jakby na tyle objęty działaniem rządu, by jakby jego wkład w rozwój rynku pracy i w kształcenie osób przez całe życie rzeczywiście był możliwy, dlatego że z badań różnego rodzaju wynika, że to właśnie ta część, czyli te krótkie formy kształcenia są dla Polaków najbardziej atrakcyjne i dostępne, dlatego one, jeżeli one wejdą w ten system również zainteresowania państwa, mogą przyczynić się też do tego, że zainteresowanie w ogóle kształceniem będzie większe. Chciałabym podziękować wszystkim organizatorom i tu wymienię Polską Izbę Firm Szkoleniowych jako pierwszą, jako lidera. Chciałabym powiedzieć, że takim inicjatorem sprzed 5 lat chyba była pani Bożena Ziemniewicz, w której głowie to powstało, a my to kontynuujemy. 2 lata temu podczas debat w Instytucie Badań Edukacyjnych, debat społecznych, później w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, w pracy nad tak zwanym RUR, czyli Rejestrem Usług Rozwojowych, zaczęliśmy rozmawiać, bo się okazało, że to było na początku bardzo, bardzo trudne. Jakby mamy rozbieżne interesy, na co dzień konkurujemy ze sobą, więc współpraca naprawdę była wyzwaniem, ale to się udało. Dziękuję Stowarzyszeniu Konferencje i Kongresy w Polsce, dziękuję Izbie Coachingu, Polskiemu Stowarzyszeniu Trenerów Biznesu, Polskiemu Towarzystwu Trenerów Biznesu, Wszechnicy Uniwersytetu Jagiellońskiego, Konfederacji Budownictwa i Nieruchomości, Polskiemu Stowarzyszeniu na Rzecz Jakości w Nauczaniu Języków Obcych PACE, Instytutowi Technologii Eksploatacji <laughs> Państwowy Instytut Badawczy w Radomiu, Stowarzyszeniu Konsultantów i Trenerów Zarządzania Matrik, Krajowej Instytucji Wspomagania Centrum Projektów Europejskich.
Patronatami honorowymi to wydarzenie objęły Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju, Ministerstwo Sportu i Turystyki. Bardzo dziękujemy. Partnerami, bez których to wydarzenie nie doszłoby do skutku, bo jednak za to wszystko trzeba zapłacić. Więc tym pierwszym partnerem była Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Dziękuję. Instytut Badań Edukacyjnych, Konfederacja Lewiatan, Alior Instytut Bankowości, Targi Kielce. Patroni medialni tego wydarzenia to Money.pl, Personel i Zarządzanie, Super Biznes, HR Polska, Business Women and Life. Sponsorami, którzy przyczynili się do tego wydarzenia, to Altkom Akademia, Polskie Towarzystwo Informatyczne, Tarbonus, Pracownia Satysfakcji, Smak Słowa, Gdańskie Wydawnictwo Psychologiczne, Ogólnopolska Izba Gospodarki Nieruchomościami, One Press, Wolters Kluwer Polska, Stowarzyszenie Coachów PRISM i Coaching Consulting Innovation. Celem tego kongresu, tak jak go sobie stawialiśmy na początku, jest integracja. Chcemy ze sobą współpracować, chociaż często się ze sobą nie zgadzamy. Chcemy podkreślić wagę kształcenia pozaformalnego i chcemy, żeby ono się na stałe wpisało w system edukacyjny oświaty. I chcemy też pokazać, jak ważną rolę kształcenie pozaformalne spełnia dla rynku pracy, dla pracodawców i dla kształcenia przez całe życie. Dziękuję bardzo.